Witaj w świecie NordSide Blog. Czym dla nas jest van life? Prawda jest jasna i prosta. To dom, który jest w nas. To dom, który wozimy ze sobą. To wymarzone miejsce na ziemi. Może nie mamy kwiatów na parapecie, wycieraczki z napisem Witaj w domu, wanny pełnej piany, ale mamy wszechświat i przestrzeń. Mamy wspaniałych ludzi drogi wokół nas i balkon na cały świat. Piękny świat. Czego chcieć więcej? No przyznaj sam.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
E, aktualnie jesteśmy w Rjukan. Dzisiaj spaliśmy e, w fajnym miejscu. Zaraz Wam pokażę mniej więcej, gdzie to jest, jak to wygląda.
Pod starą kolejką.
E, tak, i dzisiaj po... Najpierw jemy bardzo energetyczne śniadanko.
Zobaczcie, zobaczcie.
Także
Czekoladowa owsianka z owocami.
ene- energetyczne śniadanko.
Mm.
Zaraz zobaczycie, jak to wygląda i co potrzebujemy, żeby przygotować takie pyszne śniadanko. A my teraz właśnie wcinamy.
Wcinamy dokładnie. Voila, mistrzu.
A ja dużą łyżkę?
Każdy z nas, kto jeździ na van life'ie, doskonale wie o tym, że owsianka i produkty ym, zrobione z owsianki to jest must have każdego van lifersa w kuchni. W związku z tym my na śniadanie najczęściej też jemy owsiankę, a dzisiaj mamy ochotę na taką ciepłą, rozgrzewającą czekoladową owsiankę. I zaraz zobaczycie, jak ją robimy. Żeby ugotować owsiankę, potrzebujemy garnek, mleko, płatki owsiane, wiórki albo płatki kokosowe, orzechy włoskie, suszone śliwki, obowiązkowo czekolada i owoce, jakie mamy.
Dzisiaj ładnie się już widzę odsłania dla nas Gausta, Gaustatoppen, także dzisiaj będziemy się tam wspinać. Co prawda nie będziemy wchodzić tam szlakiem, tylko będziemy wjeżdżać kolejką. Później Wam pokażemy, jak to wszystko wygląda. A dlaczego kolejką? Ponieważ no, jest pogoda jaka jest, no, nie dalibyśmy rady wejść w tak zimną pogodę, tam ma być minus trzy stopnie. No ale nic, e, jesteśmy przygotowani. Zaraz zobaczycie, jak to wszystko wygląda, także do zobaczenia za chwilę.
Give you the world like I promised I would. Even though you wouldn't do the same.
Had this conversation more than ten times. After nine, I still wished you were mine. Haven't ate in seven days, 'cause I've been up till six A M. Wrote five songs all just for you. Three of them I can't bear listening to. I'd give you the world like I promised I would. Even though you wouldn't do the same. I'd give you the world like I promised I would. Even though you wouldn't do the same. I'd do anything.
Tak, już jesteśmy na, na górze. E, wszystko jest otwarte, sprawdzaliśmy, także od dziesiątej czekamy jakieś dwadzieścia minut. E, kupujemy bilety i jedziemy do góry.
To znaczy poza sezonem kolejka działa tylko w weekendy. Aż chyba do, aż chyba do grudnia.
Tak, tak, o to jest bardzo ważna informacja. Piątek, sobota, niedziela, od dziesiątej do piętnastej.
Właśnie. Póki co to jesteśmy pierwsi, no będzie na pewno dzisiaj jakieś kilka chętnych, ale na pewno nie będzie tak dużo. Po drodze ślicznie wjeżdża się pod górę i jest też mnóstwo miejsc, gdzie można zostać na noc.
Serpentyna.
My nie zdecydowaliśmy się ze względu na temperatury, ale latem pewnie tak.
No, zdecydowanie.
To byśmy się zdecydowali na pewno. Natomiast my będziemy wjeżdżać zaraz podziemną kolejką na wysokość tysiąc osiemset osiemdziesiąt sześć metrów. Jest to ponoć jeden z najpiękniejszych szczytów Norwegii.
Właśnie kupiliśmy bilety.
Jesteśmy tutaj.
Jesteśmy na dole i będziemy wjeżdżać kolejką do góry.
Z przesiadką.
Tak?
Tak, gdzieś tu jest jeszcze przesiadka, nie wiem w którym miejscu, ale jeszcze mamy przesiadkę jedną w międzyczasie.
Zobaczymy. Aha. To już możemy wchodzić? Nie, jeszcze nie, czekamy, okej. Jest taka bramka. Mamy bilety. Trzeba zeskanować i wejść do środka. Także czekamy, czekamy. Tak to wygląda.
Już jest parę osób, gdzieś sześć osób jest już. Każdy, każdy jest... E, każdy chce wjechać na górę i czekać na okienko pogodowe, ponieważ między jedenastą, dziesiątą, jedenastą a dwunastą ma być w sumie wiatr jedenaście, trzynaście, dziesięć metrów na sekundę i ma być ładna pogoda, czyste niebo. Także nic, czekamy i będziemy widzieć się po drodze. Właśnie przesiadamy się do następnej kolejki.
Tu mamy.
Okej.
Słuchajcie, jesteśmy, jesteśmy na drugim przystanku e, na kolejce i jest strasznie. Klaustrofobia jak w Wieliczce, przynajmniej kopalni.
No, bardzo, bardzo, bardzo ciasno. Wagoniki tak naprawdę po pięć centymetrów z boku skały, jakieś kable, rury i naprawdę no.
Takie stare, nie? Że to funkcjonuje.
O, o, ruszamy, ruszamy.
No ale chyba nic, damy radę.
Jedziemy do góry. Tak chyba będzie bardziej komfortowo.
No ale bardziej stroma.
Słuchajcie, woda, woda płynie pomiędzy torami. Wygląda to naprawdę strasznie.
No jakbyśmy do kopalni wjeżdżali, nie? No ale jesteśmy w środku góry, nie? I to wcale nie małej, także nie można się dziwić, że tak jest.
Słychać jak, słychać jak woda szumi.
Super.
Okej, jedziemy dalej.
Trochę jak tramwaj z lat osiemdziesiątych.
Mm. Czekamy, teraz pani nam otwiera drzwi. A, no tak, a teraz wychodzimy. Okej. Mamy długi tunel przed nami. siedemdziesiąt metrów, może sześćdziesiąt.
Idziemy w stronę światła.
Tak, bo to tak wygląda. Są drzwi otwarte na końcu i słońce świeci, także jest widać. Ciekawe, czy będzie śnieg. Co prawda z dołu nie było widać śniegu, ale zobaczymy, może będzie. Czy no biała ściana, nic nie widać, nie mogę złapać ostrości w ogóle. Czy jest za drzwiami. Chyba że jest taka chmura. Zaraz zobaczymy.
Nie, ale pewnie okulary obowiązkowe.
Mhm. Nie, chyba taka chmura jest. Mamy toalety. Mamy chyba jakiś sklepik. No, możemy wejść się ogrzać chyba.
Czekaj się, teraz poczekamy.
O, nic nie widać.
Słuchajcie, nic nie widać. Ojej, no uważaj, jaka ślisko.
No.
Wszystko zamarznięte jest. Ale przeciera się, przeciera się, jest ładnie. Zaraz, <laughs> zaraz do... Wjechały tylko cztery osoby. Powiem wam, że jest, że jest fajnie, naprawdę jest fajnie. Świetnie jest, naprawdę bomba. Jeszcze można wejść schodami do góry. Troszeczkę wyżej. Tam na górę. Pewnie będziemy się tam wspinać za chwilę.
Słuchajcie, jesteśmy w takiej e, górze, znaczy chmurze.
Mamy, mamy głowę w chmurach. Tak. Ale idziemy chyba do góry, tak? Póki jeszcze mamy siły.
Idziemy, idziemy.
Okej, dobra, zimno jest, także zobaczcie. Słońce, chmury, chmury są poniżej, a słońce ładnie się odkrywa. Pięknie, pięknie naprawdę. Coś wspaniałego. Idziemy na górę. Ale ekstra. Ale przepięknie. Słuchajcie, zero wiatru jest. To jest niesamowite. Zero wiatru, nul wiatr. Ale pięknie. Ale pięknie. Cisza, spokój, jakbyśmy stali w takim e, pokoju do nagrywania. Takim stu, studyjnym, takim studyjnym. Cisza, spokój, zero wiatru, totalnie cicho. Nawet nie słychać. Totalnie nic. O. <laughs> O nie. Agregat. Agregat. Stoi na górze, nie wierzę, nie? Widzisz, jak słońce świeci?
Nie, no właśnie mówię, cały, i cały czas jest takie wrażenie, nawet jest taka krup, krupeczka, zobacz.
Cały czas jest takie mroczne. Ale jest przepięknie. No właśnie wiem, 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 właśnie.
Zobacz, ja jestem święta, mam aureolę.
No, właśnie widzę. <laughs> Słuchajcie, przepiękne widoki. Czekamy, żeby troszeczkę się chmury uspokoiły, poszły na bok, żebyśmy mogli polatać, ponieważ zamarzają. Lód się osadza na śmigłach i jest bardzo niebezpiecznie latać.
On się nie tylko osadza na śmigłach, ale po tych y, szerpowych schodach strasznie, po prostu lód.
Jest bardzo ślisko, tak. To jest wszystko oblodzone.
Ja, już, ja, pra, ja prawie szłam na czworakach, także...
Wszystko jest oblodzone. No.
<laughs> Ale czad.
Ładnie, ładnie, jest naprawdę super.
Słuchajcie, chcieliśmy wejść na drugi szczyt tutaj, na Gaustatoppen, obok gdzie, gdzie chcieliśmy polatać dronem, ale naszła chmura i widzicie, co jest za nami, także wracamy, wracamy do bazy.
Widać o tym, że zmienność pogody w górach jest po prostu niewiarygodna, nie? Teraz się okazuje, że jest po prostu pięć minut minęło i nic nie widać.
Tak, jeszcze pięć minut, pięć minut i teraz już jest taka chmura, że nic nie widać.
Ugh.
Zimno, wracamy. Uważaj na końcach. O, ale bym się wyrżnął. Pięknie. Polataliśmy, super. Ekstra. Następnym razem będziemy wchodzić tutaj latem szlakiem, nie będziemy korzystać z kolejki. I teraz jedziemy na dół.
Wróciliśmy z Gaustatoppen.
Uff.
Uff. Było super. Polecamy. Zobaczycie zresztą sami. Rewelacyjna przygoda, rewelacyjnie rozwiązana sprawa. Można tam wejść, można tam wjechać. Także było super. Pogoda była piękna, nie? Chociaż szukaliśmy okienka, bo chmury fajnie, nie? Leżały, ale było super. To jest, nie? Trzeba uważać.
Właśnie, teraz po wyczerpującym spacerze będziemy jeść bardzo dobrą zupkę. Zupka łososiowa.
Tak, taki na, na taki staroskandynawski przepis.
Zobaczycie, zobaczycie jak ją przygotowaliśmy. Znaczy jak Aga przygotowała.
Dwa ziemniaki, dwie marchewki, mrożonki, łosoś i trochę przypraw.
A jeśli jesteśmy już przy gotowaniu i zupkach, to chciałbym Was wszystkich poinformować o tym, że Aga już pracuje nad projektem trosze, już dłuższy czas i ma w planach na wiosnę wypuścić e-booki właśnie o gotowaniu w wanie. Może, kochanie, coś powiesz więcej na ten temat?
No, chodzi mi o to, żeby każdy mógł skorzystać z łatwych i lekkich przepisów kulinarnych, o to, żeby łatwo można było zrobić posiłek bez jakichś tam ogromnych pieniędzy ani, ani czasu poświęconego. A w związku z tym, że tak bardzo kocham gotować i tak to lubię robić, więc postanowiłam, że tyle jeździmy i gotujemy w wanie, to, to powstał taki projekt, który myślę...
Tak, e, ogólnie projekt urodził się z momentem, kiedy zaczęliśmy jeździć samochodem, vanem, wcześniej mniejszym autem, e, ponieważ jest ograniczone miejsce, w którym się, w którym się przygotowuje posiłki. Także muszą być potrawy szybkie, w miarę szybkie i zdrowe oczywiście, bo tylko takie jemy. Ten chleb w lom się nie liczy. <laughs>
I bułki zagryzane drożdżówkami. Nie, nie, to będą, to będą książki o szybkim gotowaniu, o lekkim gotowaniu, o łatwym gotowaniu, o tym, że te składniki, które możemy przewozić ze sobą w samochodzie bądź w lodówce, po prostu możemy wykorzystać do posiłku. To będą dania z owsianki, będą dania jednogarnkowe, szybkie zupy, właśnie te, które teraz jemy, i również desery, pizze i, i chleby. I wszystko z patelni, bez piekarnika.
Także, także na wiosnę nie będzie kiełbaski z ogniska, ani kiełbaski z grilla.
Będzie owsianka.
Także same zdrowe jedzenie. Słuchajcie, my już zabieramy się właśnie do jedzenia, bo jestem bardzo głodny. I co?
Jedziemy dalej.
Jedziemy dalej.